Hej, z tej strony Nina. Witam Cię na moim kanale Chemia po ludzku. Dzisiejszy film dotyczy pierwszego pewniaka maturalnego z mojej listy na TikToku, a konkretniej reakcji metali z kwasami. Reakcję metali z kwasami przedstawię Ci na podstawie zadania maturalnego z 2023 roku z maja. Zadanie 13 składało się z trzech podpunktów, łącznie można było za nie zdobyć 3 punkty, czyli aż 5% na maturze rozszerzonej. Zaczynamy. Przeprowadzono doświadczenie, w którym do trzech probówek 1, 2 i 3, zawierających jednakowe objętości kwasu solnego o takim samym stężeniu molowym, wprowadzono granulki trzech różnych metali, zgodnie z poniższym schematem. Do pierwszego wrzucono srebro, do drugiego miedź, do trzeciego cynk. I jak widać, przebieg reakcji zaobserwowano tylko w jednej probówce. Podpunkt pierwszy tego zadania. Rozstrzygnij, którą probówkę 1, 2 czy 3 przedstawiono na zdjęciu. Uzasadnij wybór, w uzasadnieniu porównaj wartości standardowych potencjałów półogniwa wodorowego i półogniw metalicznych dla badanych metali. Teraz, o co tu może chodzić? Jak widzisz, badany metal się roztworzył, co oznacza, że zaszła reakcja chemiczna. Nasz metal wyparł wodór z kwasu chlorowodorowego, tworząc jego sól, a wodór wydostaje się jako pęcherzyki gazu, które są widoczne na zdjęciu. Skoro mamy się odwołać do potencjałów półogniwa wodorowego i półogniw metalicznych, zaglądamy sobie do kart maturalnych, w których znajdują się właśnie półogniwa. W kartach maturalnych mamy coś takiego jak potencjały standardowe redukcji. Wyszukujemy sobie wodór, dla którego ten potencjał wynosi dokładnie 0 oraz wszystkie podane w zadaniu metale. Jest to srebro, które ma tutaj dodatni potencjał, miedź również ma dodatni potencjał, chociaż troszkę niższy niż srebro, oraz cynk, którego potencjał będzie ujemny. I teraz, dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ aby metal mógł wypierać wodór z kwasu, musi mieć od niego niższy potencjał standardowy. W naszym przypadku warunek taki spełnia jedynie cynk, który potencjał ma minus 0,762, jeżeli wodór ma 0. W zadaniu 13.1 odpowiedzią będzie zatem probówka numer 3, która zawierała cynk. Uzasadnienie. Spośród podanych metali Zn, Cu, Ag tylko cynk ma potencjał standardowy redukcji niższy niż wodór, zatem może wypierać go z roztworów kwasów. Podpunkt drugi. Jeden z dwóch metali, które nie reagowały z kwasem solnym, przeprowadzono w tlenek o wzorze ogólnym MeO, gdzie Me oznacza metal, który następnie poddano reakcji z kwasem siarkowym 6. Wynik opisanych przemian przedstawiono na zdjęciu. Napisz w formie jonowej skróconej równanie reakcji tlenku metalu z kwasem siarkowym 6, użyj symbolu chemicznego tego metalu.
Teraz tak, do wyboru mamy srebro i miedź. Patrząc na zdjęcie probówki, powinniśmy od razu skojarzyć, że ten błękitny kolor to będą jony Cu2+. Pozostało nam zapisać równanie reakcji w formie jonowej skróconej. CuO piszę normalnie, bo to jest tlenek. Ja to sobie rozpisałam jonowo wszystko. Teraz usuwam sobie to, co się powtarza, czyli tutaj będzie SO4, SO4 i forma jonowa skrócona to będzie CuO plus 2H+, to Cu2+ plus H2O. I to jest tyle. Ostatni podpunkt tego zadania, czyli 13.3. Drugi z dwóch metali, które nie reagowały z kwasem solnym, dodano do probówki zawierającej stężony kwas azotowy 5. Efekt doświadczenia przedstawiono na zdjęciu. Napisz wzór sumaryczny barwnego gazowego produktu reakcji. No my tu wiemy już, że nam zostało tylko srebro, zatem na pewno będzie chodziło o reakcję srebra z HNO3 ST. W tym momencie chciałabym przemycić trochę teorii. Jak pamiętasz z pierwszego podpunktu, srebro ma dodatni potencjał standardowy redukcji, zatem nie może wypierać wodoru z kwasów. Z pewnymi kwasami będzie jednak reagować i te kwasy nazywamy kwasami utleniającymi. To będzie HNO3, zarówno kwas stężony, jak i rozcieńczony, oraz H2SO4, ale tylko kwas stężony. Jeżeli mamy H2SO4 rozcieńczony, to już nie będzie kwasem utleniającym. W reakcjach metali z kwasami utleniającymi zawsze powstaje sól danego metalu, woda oraz tlenek niemetalu. Rozpisałam je na przykładzie reakcji ze srebrem, ale można tu wstawić każdy dowolny metal o dodatnim potencjale standardowym redukcji. Obserwacje do takich reakcji będą się najczęściej opierały na powstających gazowych tlenkach, które są charakterystyczne dla konkretnego kwasu utleniającego. Zawsze jeżeli reaguje nam HNO3 stężone, powstaje tlenek NO2, jeżeli reaguje HNO3 rozcieńczone, to będzie tlenek NO, jeżeli jest to H2SO4 stężone, powstaje nam SO2. Teraz obserwacje do tych tlenków. SO2 jest bezbarwnym gazem o nieprzyjemnym, ostrym zapachu. Także piszemy. Wydziela się bezbarwny gaz o ostrym zapachu. NO jest bezbarwnym gazem, który w kontakcie z tlenem przechodzi w brunatny NO2. Zatem piszemy. Wydziela się bezbarwny gaz, który brunatnieje u wylotu próbówki. Jeżeli chodzi o NO2, jest to brunatny gaz o charakterystycznym zapachu. Piszemy więc obserwację. Wydziela się brunatny gaz, może być o charakterystycznym zapachu, nie musi, wystarczy brunatny gaz. Wracamy do naszego zadania. Napisane jest, że srebro reaguje ze stężonym HNO3. Powinniśmy więc od razu wiedzieć, że gazowym produktem będzie tlenek azotu 4, czyli NO2. Ale mamy jeszcze w ramach ułatwienia obrazek z jego kolorem. Wpisujemy tu po prostu NO2, NO2 Ważne, żeby nie wpisać tutaj tlenek azotu 4, ponieważ to by było wyzerowane. Jeżeli mamy wzór sumaryczny, to wpisujemy konkretnie wzór sumaryczny. Takie małe szczegóły też są naprawdę istotne. Na dziś to już wszystko. Kolejny film z serii Moje pewniaki maturalne będzie dotyczył hybrydyzacji i kształtu cząsteczki. Jeżeli interesuje Cię ten temat, koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Notatki z dzisiejszego filmu możesz pobrać z mojego konta na Instagramie @chemiapoludzku. Do zobaczenia!